Jest. Level dwudziesty pierwszy. Brak zgonu. Postać żyje dalej. Build Fire Mage. Zobaczymy, co będzie dalej. Potrzebuję engineering dobić na stówę. Jak dobiję engineering na stówkę, tylko no problem jest taki, że dobicie engineeringu na stówkę to jest koszt teraz poniekąd. I żeby to zrobić, engineering, jeśli mam guide'a levelowania engineeringu, ale generalnie to bym potrzebował co? Coarse Stone'y. Tylko pytanie, czy po ile te coarse stone'y chodzą? Ja pierdolę, jakie to drogie. Jeden kamyk. O, tu niby za trzy, za dwadzieścia. Co jest? Chryste panie. Za dziesięć, trzydzieści pięć silvera. O, już się wyjebał dzisiaj. No, już słyszałem tych życzeń sporo. Wywalę się, to się wywalę. Czasu nie przyspieszę. Coarse Stone sześćdziesiąt potrzebne. No jakbym kupił tego, tylko nie wiem, czy jest warto wydawać siano na to, cholera jasna. Dwa, sil-, dwa golda oni chcą za dwadzieścia kamoli takich, a ja bym potrzebował tego ile? dwadzieścia sześć bym potrzebował. Czyli to, to i to. Trzy aukcje muszę kupić. A to wniesie mnie pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt. No w porywach do jednego golda mnie. Ale ta choinka wygląda tragicznie. O kurwa. Ty no. Wygląda tragicznie ta choinka, zgadzam się. To już no on... <laughs> Kokon. A może nie robić tego w sumie? Nie no, zapłac, kurde, zróbmy ten engineering. Wyzeruję się z kaski, ale trudno. Chociaż kurczę, może nie trzeba się zerować. Pięć razy ziewnąłem w ciągu pięciu minut? Tak. To już wiem dlaczego, bo bluzę mam na sobie i temperatura jest za wysoka. Chwila, się rozbieram. Działa. Teraz już nie będzie ziewania. Puściłbyś chociaż muzykę jakąś inną, bo ta z gry jest zapętlona. To zaraz lokację zmienię i będzie troszkę inna muza. Powinna być. Jeden golda za gogle, które dadzą mi czterdzieści H P i delikatny regen. Chyba not worth. A będę żałował, jak się wyjebie. Oj, będę. Idę. Idziemy levelować, nie ma co. Już mam portale, więc nie muszę do Orgrimmar i do Undercity się jakoś mocno sposobić, bo mogę się tepnąć jako maguch po prostu. Worth chuj, nie ryzykuj. A ten engineering za jeden golda. No właśnie, kurczę, jeden golda musiałbym użyć na to, żeby mieć czterdzieści H P więcej. Na czapkę z engineeringu. I troszkę więcej regenu many. Nie wiem, czy to jest worth interes. Tym bardziej, że ja i tak, i tak to będę miał, tylko się troszkę to opóźni, bo muszę skałek lepszych potykać. Jakim chujem nie mam czapki żadnej na dwudziestym pierwszym levelu? Ciężko z dostępnością czapek akurat. Nie no, biorę tą choinkę jutro i wystawiam ją gdzieś, tylko jeszcze nie wiem gdzie. Na śmietnik jakoś albo... Czy obiecuję? No nie, no ją wypadało na już przecież, zobacz, to jest tragedia. Czyli znów bez streama? A dzisiaj to słuchaj, zapiernicz jest, bo muszę wstać na dwunastą rano, rozumiesz?
Okej, więc idziemy po pojedyncze mobki bić na questy. Tribes at War na dwudziesty pierwszy level akurat. Generalnie to mam odpałki różne. Wezmę, użyję poty na armor, potę na regen H P, potę, która zadaje dziesięć obrażeń więcej z fire obrażeń, żarcie, które daje buffa na H P i chyba jestem full buff. A już pyroblasta mam, ale ten pyroblast mam wrażenie, że strasznie not worth damage'owo. Ten pyroblast kastuje się tak kurewsko długo, a zadaje sto czterdzieści dwa obrażeń. To jest not worth raczej. Nie wiem, czy się używa. Nie boję się, że jakiś mnie widz na rogalu zgankuje? A nie wiem, czy się da nawet. Pa, zabiję jednego moba z pyroblastem. Czas. Start. I to nie zadaje nawet nie wiadomo ile. To zadaje sto dziewięćdziesiąt sześć, a taki szybki skillek zadaje sto coś. Więc lepiej tym zwykłym fireballem bić. Ten pyroblast to wydaje mi się, że jak zaczyna się bić jakąś elitkę, tak, takiego moc... O, o, o! Coppervein. To jak zaczyna się jakąś elitkę bić, takiego mocniejszego moba, który, z którym może być close, no to dla bezpieczeństwa lepiej użyć pyroblasta. W następnym streamie dalej gry będą gry typu Brotato? Chyba nie, chyba się już nagrałem. W następnym streamie będą, będzie pewnie nowy sezon Ligusi, bo trzeba zagrać placementy. A to kurde, ja ostatnio grałem placementy, bo był nowy sezon. Znowu jest nowy sezon? To ile tych nowych sezonów? Jaka liga? No. Trzeba paczkę, nie gram pod to, żeby paczkę dostać, ale jak będą coś wysyłać, to mogą podesłać. Ale to nie jest główna motywacja przecież. Nie, żadna to motywacja nie jest.
Ja na swoją choinkę wymyśliłem inny sposób. Mieszkam na dziesięć piętrze i co roku znoszę nocą choinkę tak ze dwa piętra niżej pod drzwi sąsiada. Następnego dnia dzwonię na pały, że sąsiad debil zablokował klatkę choinką i jeszcze mu mandat dają za zaśmiecanie iks de.
Nie no, myślę, że tak nie, <laughs> że tylko tak piszesz. Że niekoniecznie byś się posunął do takich rozwiązań. Dobra, ile tych mobów jeszcze? Mam jakiegoś zabić Thunderhawka Wings. Nie wiem, czy to bossowy, czy to boss? Stary, robisz zielone questy. No bo ja chcę całą lokację czyścić, zrobić wszystkie questy, jakie tu mam. Robię quest na dwudziesty pierwszy level. Także... A to, że są jakieś losowe tu... To, to się zrobi przy okazji. Kurde, tu jest tyle mobów, że jak zacznę uciekać...
Jak się ciepło by zrobiło, to no nie ucieknę najprawdopodobniej. Nie no, Deus, jak, jak się wyjebie, to się wyjebie. Ale przyspieszać się tej wyjebki nie będę na pewno. Na razie idzie całkiem nieźle. Chciałbym odrobić na tej postaci i wbić z powrotem dwudziesty siódmy level. Ten poziom, na którym upadłem przy oryginalnym pierwszym krzaku. Inna klasą grasz... Gram klasą tą samą, ale gram tą klasą pod ogień. Wcześniej grałem maga pod lód, a teraz gram maga pod ogień. Większe obrażenia z pewnością ma ten mag pod ogień, ale nie jest zbyt dobrym wyborem na H C. H C, czyli tryb, że jak upadniesz, jak raz mnie coś zabije, to postać jest kasowana, idzie do śmieci. Więc tym się ten tryb o charakteryzuje. O, jest Tinvein, tego potrzebuję. Tych skałek potrzebuję. Nawet się mogę pokręcić tu, żeby po prostu zwykłe skałki sobie na engineering. Tylko kurczę, nie wiem, czy ja to wydobędę, biorąc pod uwagę, że nie mam nic miejsca. Coarse stone'y potrzebuję z nich, czy coś takiego. O, te. One są turbo drogie. To jeszcze nie to miejsce chyba, ale kojarzę to miejsce z niewidzialnymi mobami. I to chyba jeszcze nie to, tylko dalej. Choinka się nie rusza. W tym problem właśnie, ona już nic nie chce. Jak nie? Niemożliwe, że widziałeś. Kurde, brak... Ty, co jest?
That's still recharging.
Mob nie dostał obrażeń. Ty, co jest, kurwa?
I need to get closer.
Immun. Co za oszustwo. Dobrze, upadł. Moby się wokół mnie nie respią, nie respią. Nie lubię takich sytuacji. Czemu immun? Biłem go normalnie ogniem i w pewnym momencie immun. Ta, to jest ta lokacja chyba. Tam dalej są te niewidoczne moby. A tam dalej później będzie quest jeszcze. Chyba. Albo nawet teraz jest. Geomancery to są in, to jest inny typ mobów. Coś się z choinką dzieje? Nie. Jak w dungu coś by źle poszło, to byś spierdalał i zostawił drużynę? Zależy. Zależy. To nie da się odpowiedzieć tak albo nie. Zależy od sytuacji. Czy byłaby szansa, żebyś uratował? Czy w zasadzie to już jest taka sytuacja, że zgon na sto procent i ratuj się kto może? No możliwe, że troszkę pajączków się gromadzi w takiej choince. Albo jak nie pajączków, to jakichś bytów. Ta choinka przekręciła mi klucz w drzwiach? Wątpię, choinka się nie rusza. Jak miałaby to zrobić? Tu moby questowe zabite. Trzeba wrócić. Dużo tych mobów jest w pizdu, tych mobów jest do uwalenia. O której jutro można ci snajpić w lolu? Znaczy, o której będzie stream. Jutro? A, dobrze, no jutro właśnie będzie chyba. A nie, czekajcie, bo jeszcze wam nie mówiłem przecież. Na godzinę, no w piątek, jaki mam dziś dzień? Czwartek. W piątek z Delordem będę grał. Coś się umówiłem na grę z Delordem w piątek, a dzisiaj, w co? Jeszcze nie wiemy.
Dwie propozycje było. Jedną We Were Here coś tam, a druga chyba We Were Here też coś tam. Ale możemy zagrać coś innego w sumie. Nie jest ustalone na sztywno jeszcze, co będziemy grali. Kurde, te moby nie są nawet questowymi mobami. Tam muszę iść. Sześć jeszcze muszę ich uwalić. Kurde, no hals będzie. I potrzebuję Tin Veins jeszcze znaleźć. Te lepsze skałki, żebym mógł sobie zrobić heada lepszego. W sumie tyle expa te moby dają, że dziesięć zabitych mobów to jest tysiąc expa.
Carry anymore.
To jest tyle, co za questa całego. A to bardzo szybko się zabija. Trzy fireballe, moba nie ma. Obiecane było Hot szesnaście. No to akurat prawda. Ale nie da rady. Nie, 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 nie. Nie dało rady. Po prostu nie spodziewałem się, że nasz prezydent nagra Hot szesnaście Challenge również. Zdziwił mnie, nie powiem. Jak zacząć przygodę w Warcraft? Masz jakieś porady? To odpal se grę i zacznij grać. Mniej więcej taka porada. Nie trzeba się przygotowywać jak... Nie... Odpalasz i grasz. Czy zamierzam naprawdę dłużej pograć w WoWa? Nie wiem. W zależności jak los będzie chciał. Czy się wywalę, czy nie. Bo jak się wywalę, to mi się już nie będzie chciało. Ale to, to podejście tryharduje. Jedno podejście gram zazwyczaj, ale solidne. Nie no, jak się wywalę, może nie upadnie gildia. Może chłopaki będą chciały sobie coś tam, utrzymają się, żeby porajdować na własną rękę. Tego życzę. Kurde, ten geomancer śmierdzący. One mają resy na ogień. Nie wiem, jak to działa dokładnie. Albo zróbmy tak, pyroblastem zacznijmy. Na te geomancery śmierdzące. Kryt. Zajebiście. I co, i rezisty teraz?
It's too far.
Nie wiem, nie, kurde, nie podoba mi się to. Niebezpiecznie tu jest. Takie dwa geomancery, jak zaczniesz uciekać, to nawet nie ma gdzie uciekać. Jest wąsko, żeby zgubiło agro, może tam do końca. A co z P O E dwa nie spodobało się? Nie no, wyszło P O E dwa. Ile pograłem? Nie pograłem jakoś nie wiadomo ile, ale P O E dwa sto godzin gameplayu. Coś tam pograłem. Czy czujesz życie z tą postacią? Jest, no już trochę. Zaraz dwudziesty drugi level. Czy coś fajnego dostaję na dwudziestym drugim?
I'm out of range.
Fire Blasta, Scorcha. Ale nie wiem, czy się w ogóle używa Scorcha na Fire Magu. Czy nie wali się fireballami samymi w P V E?
It's too far away.
No Fire, Fire Blast i Scorch. dziesięć obrażeń od Fire'a dodaję do każdego skillka. Ta pota. Dodatkowo mam spodnie, które dają jedenaście fire damage'a do każdego skillka pojedynczego. Dodatkowo mam pelerynę, która daje plus cztery. I jeszcze mam Rista, który plus sześć daje.
Nie wiem, niewygodnie mi się siedzi, kurwa, zaraz wyłączam streama.
Więc jak sumujesz to, to się okazuje, że z trzydzieści procent damage'a więcej jest. Ostatnie dwa moby tutaj. Jeszcze zaraz tam będzie trzeba podejść. Dobra, gituwa. Jeszcze jeden. Ile w ogóle expa za ten quest?
Dawniej nas katowales w P O E jeden z ludzie zgali i nikt nie chciał tego oglądać, a teraz jak wszyscy w P O E dwa grają i ty nic nie grasz, gdzie logika, panie Wiciu?
Nie wiem, nie zawsze musi być coś logiczne. Ale to kwestia chęci po prostu. Jakoś nie utrudniałbym tego. Jest chęć zagrać, to grasz. Masz chęć zagrać coś innego, to grasz coś innego. W tym wypadku jest ta druga opcja. Ostatni mobek.
I'm out of range.
Git. Te irytujące moby uwalone, teraz można wrócić, dobić kilka tamtych, trzy moby i chyba quest zrobiony. A jak będą nowe klasy, to zagrasz w połu? Pewnie tak, pewnie tak. Okej, dwa moby zostały. Długi quest bardzo w sumie. Ale licząc, ile dostałem jeszcze dodatkowo expa z mobów, a jeszcze reward, to ho ho, worth. I to bardzo. Chociaż na pewno jeszcze będzie tam jeden quest, żeby dojść dalej na te niewidzialne moby. On już będzie trochę bardziej risky. Tu jest jeszcze coś do zrobienia? Jeszcze znaleźć żonę jakąś. Find Mankrick's wife. Nie wiem, czy to nawet nie jest worth bardziej robić zwykłe moby, zabijać tu moby, niż questować. Te moby dają tyle expa, że szok. Giną na trzy skillki, mana jest non-stop dostępna. Trzeba znaleźć żonę Mankrika. Kurde, no nie ma jak się już dokopać do tego. Wypadałoby chyba, żebym poszedł, cofnął i sprzedał itemki. I kolegów. Już skałek nawet nie mogę, przepełniony. Specjalnie to powiedziałem? Tak, że kolegów sprzedam specjalnie. Widziałeś, co się w L A dzieje? Jakiś pożar ogromny? Coś przed streamem doszły mnie słuchy.
Bez kitu.
Doszły mnie...
Chyba jakiś przepraszam się kurwa należy.
Bez przesady, nic takiego się nie wydarzyło. Doszły mnie słuchy. Nie tędy, ale ma sukubusa, proszę. Kto to, Warlock? Warlocka chyba bym następnego zrobił. Jakbym się wywalił na tym magu i dalej jakoś by mnie przycisło, żeby zagrać, to chyba Warlocka bym... Czemu tak mało osób gra Warlockiem? Słaby jest? Nieprzyjemny do gry, czy co? Bo nikt praktycznie Warlockiem. Nie widuje Warlocków w ogóle. Warlock na H C? No. Warlock na H C, właśnie tak. Czy newsy ostatnio o U F O czytałem? Nie. Niezbyt wiele. Do końca kwietnia prezydent U S A oficjalnie potwierdzi istnienie kosmitów. Kurwa, co? Da się, da się zbetować to?
Inventory is full.
Da się beta postawić na to? Nie, trolujesz, trolujesz, dałeś zbadaj element. Zbadaj element dałeś. Ja już myślałem, już pieniądze chciałem stawiać. Kurs tylko dziesięć. No, niski. Daj linka, bo to widzę... Daj linka, jak to prawdziwe. Nie no, kurwa, to nie może być prawdziwe. Trolujecie na pewno. Nie jest prawdziwe. Chyba. Raczej. Sam się nabierasz. Prawdziwe T V P H D. Był pasek przecież. Dobra, to ostatniego questa, tego szarego kodo trzeba uwalić i wracam, bo nie da się insultować. Nieprzyjemnie. A postawiłbym tam.
I can't carry anymore.
Postawiłbym wszystkie fi-, y, rzeczy, co wygrałem z tego, z meczy. Na te ufoludy. Ale kurs słaby trochę. Stawiaj, ale nie da się. E-Fortuna, zakłady bukmacherskie, co wydarzy się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Ty, jest, faktycznie! No jest na Fortunie. Do końca kwietnia prezydent U S A oficjalnie potwierdzi istnienie kosmitów. Tak, kurs dziesięć zero. Do końca kwietnia? A nie powiedzieli którego roku.
Więc brzmi jak darmowe pieniążki, bo kiedyś potwierdzą. Do końca kwietnia prezydent U S A oficjalnie potwierdzi istnienie kosmitów. Ale którego kwietnia? dwudziestego czwartego, piątego czy trzydziestego? Wyżej. A, co wydarzy się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? A, widzisz, kurwa. Tu mnie mają. No gdzieś tu był w okolicy. Widziałem jego truchło nawet, tego kodo. I znikł. A, pokazuje nawet ten, trasę. Gites. Pokazuje trasę, po jakiej mam go szukać. To robimy kółeczko. Kiedy jakiś dungeon? E, wszystkie dungeony na offstreamie zrobiłem. Póki co. Następny jest tak, R F C zrobione, W C zrobione i następny dungeon to chyba S F K jest. No i to był ostatni dungeon, który zrobiłem na tamtej postaci, bo po nim nastąpiła wyjeba. Jest? Nie, to nie ten. Kur, dajcie mi go. Gdzie on jest? Szary wielki kodo. Może muszę zabijać te mniejsze, żeby się to zrespiło. Może to tak działa jak z, z tymi centaurami śmierdzącymi. Wow, nice. Level up. I teraz pytanie, czy wziąć większy zasięg skillków, czy że nie dostanę, nie przerywają mi casting time'u. Chyba ka- nie wiem. Biorę to. Zwiększony zasięg skillków. Chociaż tamten z cast time'em byłby lepszy. Czy mam kartę wstępu do makro? Nie. Kiedyś nawet nie można było towarzyszyć, jak rodzice zrobili na przykład zakupy w makro czy coś tam. To kiedyś nawet nie można było towarzyszyć, bo żeby wejść do makro, to musiałeś być wystarczająco wysoki i obok bramek wejściowych do makro była taka miarka, czy masz wystarczająco centymetrów wzrostu.
Inventory is full.
I byłem za mały i mnie nie wpuszczali. Czemu tak? No bo nie chcieli mieć turbo młodych tam na sali, nie? Znaczy tam w sklepie. Nie wiem czemu. Pewnie mniej problemów. Albo większa szansa, że dzieciak coś odjebie, aniżeli że dorosły.
I can't carry anymore.
Pewnie jakiś powód musiałby być. Bo widłaki jeździły? A może ty? Może to jest tego kwestia, że jak dziecko jest małe, to z pozycji siedzącego tam na wózku, to możesz nie zauważyć i możesz rozjechać takie dziecko.
Inventory is full.
No, ma to sens, bez kitu. Co mi się podoba kwaczka? Eee, wolność gameplayu tego i tryb hardcore. Gdyby nie H C, to bym tego nie grał. Tylko i wyłącznie to gram przez to, że to jest tryb hardcore. Jest cały czas wizja, że jak coś odjebiesz, albo za szybko zagrasz, albo się zagapisz, albo cokolwiek, to twoja postać robi papa. Nie wiem, czemu mi się to podoba, ale mi się to podoba. Ryzyko jest. <laughs> Hazard? Może jakieś podobność, szotki w mózgu. Uj, wi.
Muszę do Orgrimmar, lecę do Orgrimmar, sprzedaję itemki, zrobię miejsce i będzie się dało grać. Most w Krakowie zamykają, a ten most, most grunwaldzki, to i tak oni z tego co słyszałem robią fuszerę teraz taką, że ten most grunwaldzki jest w opłakanym stanie, zamykają go na osiem miesięcy, żeby jakieś prace konserwacyjne, remontowe, nie wiem, coś tam porobić, ale i tak za ileś tam lat most będzie kompletnie zburzony, bo już, no bo jest w tragicznym stanie, że nic nie pomoże. Więc za kilkanaście lat i tak powiedzieli, że no, będzie zburzony. Ale nigdy nie będzie dobrego momentu, żeby to zrobić, szczerze. Zawsze, nieważne czy zrobisz to za tydzień, za rok, za pięć lat, za dziesięć lat, zawsze to rozjebie komunikację i będzie cały Kraków zakorkowany. Więc i tak, i tak muszą to zrobić. Więc czemu w sumie nie teraz, jak już wyszło, że jest tragiczny stan, tylko pompują pieniądze w coś, co i tak finalnie będzie do zniszczenia.
I can't carry anymore.
Tylko odkładają to w czasie. Będzie dobry moment, bo za trzy lata latające auta. A może, nie no, <laughs> troszkę myślę więcej, ale pewnie z czasem będą latające auta. O, jest kurwa Lakotamani.
Inventory is full.
Dobra, spierniczam do bazy. Co miałem zrobić, to zrobiłem. No, Xyrex. Jak ktoś lubi nudne i długie filmy, niekoniecznie na Netflixie, tylko takie powiedzmy informacyjne albo poznać, co kto myśli na dany temat, to jest taki jeden wywiad, co oglądałem cały z tym ziomem, co Nagrodę Nobla miał w zakresie genetyki dostać, jak się o ufoludach wypowiada z takim, jako tako powiedzmy, szanowanym dziennikarzem. Tylko kurde, problem taki, że zapomniałem, z kim był wywiad, zapomniałem nazwy dziennikarza i, <laughs> i zapomniałem, kiedy to oglądałem. Także jakby ci tu podać tytuł albo link. Pamiętam treść i wypowiedzi. Ale szurów mam na tym mailu, widzę, też mi wysyłają o U F O, nie jestem sam. Pierwszy mail o U F O już w dwa tysiące dwudziestym trzecim dostawałem od widzów. O kurwa, pato, co dostałem na przykład tego w ogóle nie widziałem. jedenastego maja dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Dostałem maila od widza, taki podejrzany tytuł nawet maila. Prawdopodobne fragmenty ciała U F O. W załączniku wysyłam potwierdzenie, że są fragmenty ciała U F O, zdjęcie w większej rozdzielczości. Takie coś wysłał. Ale to nie o tym mowa. Jeśli chodzi o ten wywiad, zaraz wam podeślę. O, mam! Kurwa, mam cały szurski ten e-mail. Było. Gary Nolan, tak, Gary Nolan się ten ziomek nazywa. To jak się komuś chce oglądnąć, to to możecie oglądnąć. Godzinę zero dziewięć trwa. Ja sobie oglądnąłem to. Fajnie, że grę widać. O skurwynsyn. Ja pakoniu? <laughs> Nie no, dobrze napisał, bo bym się nie pokapował. A tyle się dzieje na ekranie, że mogliby mi nie zwrócić prędko uwagi. Kurde, tu ile questów jest. Który mam? dwudziesty drugi level. A, to jeszcze na dwudziestym drugim miałem do Orgrimmar się udać, żeby się nauczyć... Czego to? Fireblasta. No to zapierniczam. dwa dwa level. Kurde, idzie to nawet.
To Orgrimmar. W sumie to dużo rąbania będzie w tym Orgrimmar.
How you doing, man?
Dużo dłubania teraz. Bo muszę tak, muszę wbić engi na stówę, muszę ogarnąć swoje E Q, muszę przesmeltować te rzeczy. No trochę będzie. I muszę kupić troszkę kamyku, kamyków. Po kolei, to tak, pierw idziemy do banku. Trzeba iść do banku, gear odebrać swój. Następnie przerobić to wszystko na bary. To, co będę potrzebował, to wykorzystać, to, czego nie będę potrzebował, sprzedać. Taki zamysł. Dobra. Nie wiem, po ile copper bary chodzą. Pewnie jakbym ściągnął aukcjonera, to bym widział. Skąd pomysł na nazwę postaci? Był ptaku od Mamona, a moja postać miała zielone włosy. Była podobna do krzaka, więc krzaku. Chodzi o włosy głównie. Myślę, że do którego przeżyję? Nie mam pojęcia. Niestety mam złe przeczucia jakieś, że się wywalę przed dwudziestym siódmym. Ale kto wie, może się nie wywalę. Jak będę miał kamole, większą ilość, to wtedy sobie ogarnę wszystko. A i właśnie, a od osiem pięć dopiero się szło wyuczyć tego. No na setnym levelu już fajnie będzie, bo już będę miał gogle. Już nie, nie dużo brakuje. Tylko trzeba tych maców pozbierać, a są tak drogie te materiały. Dobra. Jedyne co, to muszę pokupować się kamoli, żeby zrobić na stówę engineering. I na stówie engineeringu już coś... I będę miał hełm, i będę miał te training dummy, więc będzie o wiele większe zabezpieczenie niż jest, niż jest teraz. Ty, chyba będę uciekał już. Zrobiłem, co miałem zrobić. Można iść. Dobra, uciekam. Do zobaczenia dnia, no dziś jutro pewnie. Tak, pewnie jutro bardziej. Z Delordem będziemy grali w coś. Papa, trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa, pa.